Dzień dobry kochani, vlogmas dzień 10.
Dobrze mówię?
Tak, jest 10. 10 grudnia i tak wczoraj umyłam włosy. Jeszcze mi do końca nie wyschły. Chciałam zacząć od haula szybkiego, dlatego że zaraz tu Niunię położę na matę i ona musi mieć bluzę, więc w Pepco kupiłam dosłownie za 25 zł takie dwie bluzy. Dlatego, że mówię, tu jest chłodno, a wzięłam jej tylko dwie takie... Nie no, w sumie jedna niezapinana, taka przez głowę. To jest za ciepłe troszeczkę i ma kaptur, więc potem jak idziemy na spacer, to też problem. Jedna jest taka polarowa, zapinana kopertowo i ona jest super, ale one też są brudne i aktualnie dwie wiszą na lince, no bo trzy bluzy dla dziecka to mało. Nie wiedziałam, że też tyle tu będziemy. A więc to jest na 74. Tutaj zdejmę tą naklejkę. To jest taka biała Merry Christmas z piękną choineczką, reniferkiem, pingwinkiem, prezentami, ładnie jest bardzo napis. Zwykła kremowa, właśnie na takiej mi zależało, która będzie <laughs> pasować do wszystkiego. A to jest taka jeszcze czerwona świąteczna. Więc tak. Za 25 zł. Kupiłam też nam do domu, bo mnie urzekło, chodziłam po tym Pepco i tam w ogóle robili jakiś remanent. Za 12 zł wzięłam podkładkę. Ona tutaj ma, ona jest taka śnieżno-biała w sumie, tu ma takie fikuśne, ale naprawdę będzie nam fajnie pasowała na ławę, na tą szybę, która jest taka porysowana i no spoko. Oprócz tego w Rossmannie kupiłam te pensy, trójeczki Pampersa, jakby kogoś to interesowało. W Rossmannie kosztowały 66 zł i to jest 48 sztuk. A sobie kupiłam taki zestaw kul do kąpieli. Długo bardzo wybierałam, bo tam też jest dużo rzeczy ze starej mydlarni. To jest nawet ładne opakowanie na prezent. Natomiast chciałam świąteczne te kule, a wszędzie były jakieś tam. I to jest Christmas Apple, Sparkling Ginger, Warming Sandalwood, White Lotus, Cinnamon Bun i Merry Cherry. Merry Sherry. Więc bardzo ładnie to wygląda. On był po 20 zł.
No. Także mini haul z rana, dziękuję.
Snowflakes dance upon the trees, children laughing in the breeze. Lights are twinkling in the night. Everything feels pure and bright. Stockings hung with so much care, gingerbread and cozy flair. Grandpa's stories that we love, underneath the stars above. Christmas cheer around us all, hearts are warm while snowflakes fall. Love and laughter fill the air, family moments that we share. Wrapping paper everywhere, mistletoe and piney air. Cocoa mugs and sleigh ride thrills, time for joy that truly heals. Decorations glistening gold, memories worth more than gold. Carols sung with all our might, candles shining through the night. Christmas cheer around us all, hearts are warm while snowflakes fall. Love and laughter fill the air.
Dajcie znać, czy wasze dzieci też tak mają albo miały. Lili będzie mieć pod koniec grudnia 7 miesięcy. Że po prostu ubieranie to jest jakaś kara i jest taka awantura, jakbyście ze skóry obdzierali albo krzywdę jakąś robili. Właśnie 5 minut uspokajałam Lili, bo się tak rozpłakała, bo założyłam jej bluzę. A tutaj naprawdę ciągnie od tego balkonu. I wiecie, potem się zastanawiam, czy Jezu, mogłam zostawić to dziecko w spokoju i mam wyrzuty sumienia, bo tak mi się rozpłakała. No więc dajcie znać. No niby jak dziecko płacze, to mu źle, co nie? Ale mi się wydaje, że to jest chłodno, bo nawet mi jest chłodno, jak tam siedzę. Więc chciałam dobrze. Ale no nie będę się tłumaczyć, no chcę jak najlepiej dla mojego dziecka, ale po prostu dajcie znać, bo chyba jednak to jest normalne, ona jest jeszcze taka żywiołowa, teraz ma dużo bodźców i ubieranie dla niej w każdym momencie dnia to jest... Uff.
Zobaczcie to. Jak siedzi moje dziecko. Kocham takie rozwiązania. Moja mama ma catering w pracy i wzięła takie coś na obiad. A że my mieliśmy wczoraj obiad, to sobie zjem na śniadanie. To są sernikowe placuszki ze skyrem i musem jagodowym. Mega. I ja bym tak mogła jeść śniadanie, naprawdę. Podgrzeję sobie tylko i będzie. Przy dziecku to jest idealna opcja. Zazwyczaj jak macie takie jedzenie, to jest tak mało tej jakby polewy. A tutaj było 5 placków i zobaczcie, już kochani, ile mi jeszcze zostało tych jagód i skyra. Moje dziecko, jakie tu się wspina. Mega ładna jest ta bluza. Bardzo mi się podoba.
Każdy nasz mały kąt. Dzieci bawią się w świąteczny sen. Miłość w powietrzu czuć. Święta magię mają swoją, w sercach nam blask rozpalą. Wszyscy razem trzymamy się. Święta są, niech dzielimy się.
Choinka.
Niuńka mi się trochę wyspała, 20 minut, pół godziny. Jest 16:23. Wcześniej byłam na spacerze z nią, to jakoś tak byłam 40 minut i tutaj mi tata wniósł wózek. I jeszcze spała tu godzinkę, więc też miałam chill out, ale potem było ostre ząbkowanie było, tak jak teraz było ostre lądowanie. Mój tata, jak mogliście zobaczyć przed chwilą, ten telewizor nie polecamy go. Mój tata kupuje sobie taki, jak my dostaliśmy od mojego brata, bo ten po prostu Philips miał beznadziejny ekran. YouTube działał spoko, a jakiś taki mleczny, jakby za mgłą, coś było nie tak z normalnymi kanałami, więc byliśmy właśnie wczoraj to ogarnąć. I jeszcze jedną tam sprawę. No i dzisiaj właśnie pojechał po karton do swoich rodziców, moich dziadków i śmieszne jest to, że z dzieckiem zawsze coś gdzieś zostawia, bo jedną zabawkę zostawiliśmy u jednych dziadków, a gryzaka właśnie tata przywiózł, to nawet nie wiedziałam, że zostawiliśmy.
No i dzisiaj zrobienie obiadu było niemożliwe, więc zamówiłam nam przed chwilą pasibusa. Tak. Tak, będziemy jedli. Bo jest jakaś promka za 77 zł. Zamówiłam 3 burgery z wołowinką, z kurczakiem dla rodziców, dla siebie wege i jakiś tam duży boks frytek. Dzisiaj jest tak, przez większość dnia. Ale nie poddajemy się, słuchajcie. Można ćwiczyć przy okazji. Zobaczcie. Zaraz będzie jedzenie. Ja już padam na twarz. 17:06. Większe korki w tej Bydgoszczy niż w Warszawie. No a zaraz będzie prababcia. Przyjechała do nas. Mój kuzyn ją podwiózł. I zaraz do nas wchodzi. A ty bez jednej skarpety. Dobrze jest. Dobrze jest. Damy radę ząbkowaniu, tak? Damy radę.
Snowfalls blanket quiet streets, frozen breaths and smoky heaps. Scarves wrapped round like love's embrace.
Babcia bohaterka. Nie nagrywam ciebie, tylko siebie. 22:05. Lili od 19 tutaj rządziła. Powiem wam tak. Nie będę dzisiaj montować raczej. A jutro jedziemy z Lili do babci Danusi, żeby mieć towarzystwo. Spędzimy sobie z nią dzień. Wyjeżdżamy wcześnie rano. <laughs> I właśnie nie wiem, czy jakbym zmontowała teraz, to mogłabym dodać jutro rano, ale o 6 po co? Tak wcześnie? Więc może zmontuję. Nie no, to i tak będę dzisiaj montować. Bo nawet jakbym chciała wam dodać, nie będę brać laptopa, a jakbym chciała wam dodać po południu, to musi być zmontowany. Ale dobrze, że ten dzień był krótki, dzięki Lili. <laughs> Więc w sumie nie mam za dużo do montażu. Nie no, dała popis dzisiaj. Powiem wam, że była moja babcia tutaj u nas. I moja ciocia na chwilę przyjechała i przywiozła kozackie mandarynki. I już ja Lili tak od 19 usypiam, nie dlatego, że się uparłam, tylko dlatego, że ona po 16 się obudziła z drzemki i to dwudziestoparominutowej i była po prostu zmęczona, więc a to się bawiła, a to ktoś, nie wiem, już ja ją chyba usypiałam. Nie, najpierw ty w foteliku i ona prawie zasnęła, a jak ją odłożyłaś, to się obudziła. Więc mówię, o 19 zaśnie, super. Jeszcze babcia się pyta, myślisz, że to tak na noc? A ja mówię, no tak, tak.
No, to nam pokazała. I tak jak wam mówiłam właśnie, że my nie mamy kiedy z mamą pogadać, bo ona tak teraz usypia, że my już jesteśmy wywalone z butów. <laughs> I tak. No i potem ja ją wzięłam, znaczy tu wróciła, pobawiła się i ja ją potem wzięłam. Chyba raz i jeszcze raz wróciła się bawiła. I oczywiście z przerwami na karmienie co 15 minut. I na, wiecie, bawi się, za chwilę płacze, zmęczona, a za chwilę się ją nakarmi, znowu ha, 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 wraca się, bawi. I tak mi się już udawało, ale to jest właśnie tak, że przedabrza się często. Że wiesz, ona mi już spała na tych rękach, a ja mówię, włączę szumisia nogą i wtedy zaskrzypiało łóżko. I nie wiem po co, jak leciały kołysanki, a ja tak z tym szumisiem jeszcze podkusiłam. Ale nie wiadomo, czy i tak by, wiesz, jak taki lekki ten.
No.
No i potem jeszcze raz, jeszcze raz. I aż się tam rozebrałam, nie? Bluzkę, wszystko, bo się tak spociłam w tym pokoju. No i już moja ciocia przyjechała po babcię. I ona jeszcze wstała, ale już była taka nie do zabawy, tylko do noszenia na rękach, ale już mówię, nie wiem, może zaśnie mi tak, wiecie, jak ostatnio. <laughs> Już na ręku pionowo tak do świata odpłynie, ale...
No, odpływa.
A to jeszcze przebrać, a to coś. I kupiłam te kule do kąpieli, ale za każdym razem... Znaczy kupiłam je wczoraj, ale... Czy mi się chce brać kąpiel? Z jednej strony tak, a z drugiej chcę trochę pobyć z mamą, bo nie mamy kiedy <laughs> pogadać. No więc... Ale może taka szybka kąpiel.
No tak, ja też muszę się dzisiaj...
Chcesz kulę?
Chyba w łeb.
<laughs> Cudowny czas z wnuczką. I nie dość, że dziadkowie by odpoczęli w weekend, to słuchajcie, przyjeżdżają do nas.
Ja pierdzielę, jakby mieli mało, nie?
Super, po tym maratonie chyba już ze święta odpuścimy, nie?
<laughs> Nie.
No, nie no.
Święto.
Dam ci jedną kulę. Wybierz sobie.
Dziecko jak prysznic wezmę.
Aha. Ale ci ogólnie zostawię jedną.
No, możesz mi
Bo chciałam ci kupić jakiś prezent, ale potem mówię, nie wiem, szukałam ci tego do twarzy takiego guaszua, ale <laughs> nie mogłam znaleźć, już tego nie ma.
Głosiła mam. Tylko tak chciałam te kulki, jak ty masz.
Dobra. Chcesz świąteczne jabłko? Czy imbir? Czy drzewo sandałowe? Lotos? Bułeczka cynamonowa?
Drzewo sandałowe albo lotos.
Drzewo sandałowe. To mogę ci zostawić to i to.
Czego najbardziej nie lubisz? Czy lubisz wszystkie?
Nie, ja ci mogę zostawić, bo mi bardziej tak zależało na takich świątecznych, to ja sobie zostawię te, a tobie zostawię te dwa.
Dawaj, a ja właśnie takie jabłka, no ten lotos.
Fajne. Fajne na prezent nawet.
No, super.
Dwie dyszki, słuchajcie. No, dziękuję bardzo za oglądanie tego fascynującego kolejnego dnia z nami.
Jej! Vlogmas. Buziaczki do jutra.